CERN is only the place where it's done.
Chciałbym podziękować za obecność i zaproszenie.
So the fundamental research is done not done by CERN.
Powiem także, że jestem tu w imieniu CERN-u.
Well, so we work on fundamental So we have profound scientists, what we do and work with and really we provide infrastructure by just we are not just doing activities.
CERN mieści się koło Genewy, zajmujemy się badaniem cząstek fundamentalnych, tym, co tworzy się, z czego stworzony jest wszechświat. Nasza działalność koncentruje się w czterech filarach. Jednym z nich i najważniejszym jest badania.
And uh, what we do, we build accelerators, we build infrastructure.
Czym się zajmujemy? Budujemy akceleratory, budujemy infrastrukturę i to jest ten tak naprawdę trzeci filar, technologia i innowacje.
And that is actually this uh, fourth third pillar, technology innovation. Very important. We do transfer technology and development innovation.
Natomiast wszystko to powstaje dzięki współpracy.
Of course, we are university too, but we love
I oczywiście bardzo ważne dla nas są także edukacja i szkolenia. Dużo inwestujemy w te wszystkie cztery dziedziny naszych, naszej działalności.
Okay, starting with research. You see here a detector called Atlas, you can here.
Zaczynamy od badań. Widzimy tutaj detektor Atlas, największy zbudowany, dwadzieścia cztery metry wysokości, a widzimy tutaj, jaka jest olbrzymia jego skala.
Uh, it's the biggest detector twenty-four meters in height, and it has produced the server. And the left view, you can see the red is completely
Ta, ta część dolna jest teraz na tym zdjęciu pusta, ale w tym momencie jest ona całkowicie wypełniona.
So, of course, always question is, where where everything began.
Jakie są najważniejsze pytania? Pytanie jest, jak wszystko się zaczęło?
And our science says that uh, it started with the Big Bang.
Według nauki zaczęło się wszystko od Wielkiego Wybuchu.
Okay? And that was about fourteen billion years ago, six
Było to trzynaście przecinek osiem miliarda lat temu, dość dawno.
And how to study the Big Bang?
Jak zbadać te, ten Wielki Wybuch?
Well, you can use telescopes. You are looking ahead.
Badamy teleskopy, staramy się zajrzeć w przeszłość.
If I look ahead, I don't see right now, I see what's in the past, because when I
Gdy zaglądamy w teleskop, nie widzę tego, co zdarzyło się teraz, tylko to, co wydarzyło się w przeszłości.
I see what already what's in the but I see even further in the past. So one billion years can look the future.
A te osoby nawet, które są jeszcze dalej, to jeszcze dalej mogą zajrzeć w przeszłość.
Is that possible?
Czy to w ogóle jest możliwe?
Luckily, no, because otherwise we'd be unemployed.
Na szczęście
Because three hundred years after the Big Bang, it started, something happened, new happened.
nie jest to do końca tak proste, ale to dobrze, bo inaczej nie mielibyśmy pracy.
So it was something that something that very years ago.
Więc coś wydarzyło się bardzo, bardzo dawno temu i dzięki temu możemy te procesy odtworzyć, a przynajmniej staramy się.
So what to do? First, instead of looking back, we recreate the conditions of and it takes particles, high collide and create these very conditions much And so that's
Do tego potrzebne są akceleratory i detektory. Rozpędzamy cząstki na bardzo duże prędkości, bliskie prędkości światła, zderzamy je i obserwujemy, co się zdarza później.
so
Więc staramy odtworzyć się te warunki jak najbardziej zbliżone do tego, co nastąpiło po Wielkim Wybuchu.
and we have a theory. Uh, we call it standard model of particle physics. As you can see here, all the people who have done
Powstał także model standardowy fizyki cząstek elementarnych. W ciągu ostatnich sześćdziesięciu do siedemdziesięciu lat te wszystkie osoby pracowały w tej dziedzinie i przyczyniły się do osiągnięć w tej dziedzinie.
all the in standard model of particle physics. I think it's a large investment in this that theory. And as good as the theory is, it's not we know we have to verify a lot of we have to still discover.
I, i teorie oczywiście są bardzo dobre, ale musimy zawsze je zweryfikować. I musimy jeszcze wiele rzeczy odkryć.
And in To do so, we develop technologies.
W, w tym celu opracowujemy trzy rodzaje technologii.
Actually, we have three technologies, areas. This is our core competence area.
Tak naprawdę mamy w tej dziedzinie największe kompetencje.
So first of all, we know about particles.
Przede wszystkim wiemy, jak przyspieszać cząstki.
We have accelerators.
Do tego mamy akceleratory.
But when the particles in a and then collide in certain positions, and we build detectors to detect these particles.
Gdy cząstki są przyspieszone, e, pozwalamy im się zderzyć w określonych pozycjach i budujemy w tych miejscach detektory, aby badać te cząstki.
That is second key competence.
To jest nasza druga główna kompetencja.
And the last but not least, detection of particles and detecting with signals.
Ko-, kompetencja. I trzecia główna kompetencja to gdy cząstki się zderzają, otrzymujemy mnóstwo danych, musimy je analizować.
We need a lot of data, and therefore we need computing. So we are computing power, detection, acceleration, and computing.
Do tego potrzebujemy dużych mocy obliczeniowych.
That was our I mentioned before there are
Czyli to są te trzy dziedziny, w którymi się zajmujemy. Akceleracja, detekcja i moce obliczeniowe.
three hundred seventy kilometers kilometers, about north.
Więc tak, mamy tutaj ten wielki zderzacz hadronów. Ma on długość dwudziestu siedmiu kilometrów, znajduje się około stu metrów pod ziemią.
Seven and we a hundred nine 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 percent really close.
Przyspieszamy tam cząstki do prędkości bardzo zbliżonej do prędkości światła i zbudowaliśmy olbrzymie detektory wokół tego pierścienia Atlas, Alice, C M S i L H C B.
And we have built very big detectors like Alice, and we produce due to these collisions more than one billion uh, collisions per second.
P-, produkujemy mnóstwo tych zderzeń, ponad jeden miliard zderzeń na sekundę.
That's a huge number of collisions.
Jest to bardzo duża liczba zderzeń.
And uh, we try to get this information, but the problem is that it's too much information.
Próbujemy uzyskać te informacje, ale tak naprawdę jest ich strasznie dużo.
It's one billion collisions per second, impossible.
Jeżeli jest zderzeń jeden miliard, trudno jest je wszystkie przeanalizować.
We produce and that is physics. We can understand number.
Musimy tę liczbę jakoś ograniczyć.
Like you, when you make a lot of photos, like you, you make a lot of photos, okay?
I te, na przykład robimy dużo zdjęć w naszym życiu.
And sure, you throw some photos out. You don't remember them, okay?
Jestem pewien, że część zdjęć, które Państwo wykonają, Państwo po prostu kasują.
The same we take all the photos, and most of them okay?
My robimy tak samo. Większość zdjęć, które wykonujemy, tak naprawdę kasujemy i możemy z czterech milionów zdjęć tak naprawdę zachować tylko tysiąc.
And we can produce four million And this is only per second.
Tysiąc na sekundę, ale nawet to jest olbrzymią liczbą danych do z-, przeanalizowania.
Input is more than four million So now you see physics at work.
Teraz widzimy, jak fizyka działa.
So that's how we discovered the Higgs boson, a very famous particle.
W ten sposób odkryliśmy bozon Higgsa, bardzo słynną cząstkę.
And we data, we accelerator, we we, we ran the and that was won the Nobel.
Takie właśnie wprowadziliśmy warunki w naszym detektorze C M S, przeprowadzaliśmy eksperymenty i coś się wydarzyło, coś się pojawiło.
Okay, in the moment, what happened? A something inverted, and now you see, ah, because of fluctuation, and now you see, oh, it's really a particle.
I to świadczyło o tym, że odkryliśmy nową cząstkę.
And now, actually, on the fourth of July, two thousand twelve, we found a new frequency,
czwartego lipca dwa tysiące dwunastego roku zauważyliśmy, że pojawiła się nowa częstotliwość na nowej wysokości i to był dowód na istnienie tej cząstki.
with no eyes. And it became the only one for the Nobel Prize.
Za rok później przyznano za to Nagrodę Nobla, za bozon Higgsa, odkrycie tej cząstki.
Okay, but you can think, wow, now we have a theory, everything is fine, but there are so many unanswered questions.
Możemy się zastanowić, więc tak, jest teoria, wszystko idzie dobrze, ale jest tyle pytań, na których jeszcze nie znaleźliśmy odpowiedzi.
Okay, I give you just a few. Okay, don't have any answer for them.
Po, y, podam tylko kilka.
So we know five percent of the universe.
Na przykład wiemy, znamy tylko pięć procent wszechświata.
ninety-five percent of the universe.
dziewięćdziesiąt pięć procent wszechświata jest dla nas nieznane.
And we find out in this darkness, energy.
Nie mamy o tym pojęcia. To jest ciemna materia, ciemna energia.
We don't know. We know it exists, but we don't know what it is.
Wiemy, że ona istnieje, ale nie wiemy, czym ona jest.
And therefore we discover.
I to próbujemy teraz odkryć.
Now,
Drugie pytanie.
look, everything is made of matter.
Wszystko jest stworzone z materii.
Where is antimatter?
A, a gdzie się poja-, poja-, podziała antymateria?
What is because now I hold my hand, it can be antimatter, otherwise So there's antimatter, there's no antimatter.
Gdy tutaj dotykam tę szklankę, to jest to materia, ale gdyby była z antymaterii, to by się tutaj zniszczyła, więc może dobrze.
Yeah? Good question. But the answer is,
Ale na to pytanie jeszcze nie mamy odpowiedzi.
it's
Co się dzieje z tą antymaterią?
is only one.
Kolejne pytanie. Odkryliśmy bozon Higgsa, ale czy jest tylko jeden?
We don't know. It's a family of We don't know.
Nie wiemy. Może to jest rodzina takich cząstek?
It's family. But finally,
I kolejne pytanie.
the question still is gravity.
Dlaczego oddziaływanie grawitacyjne jest takie słabe w porównaniu z innymi oddziaływaniami?
Okay? And not we can feel it, but
Czujemy je, ale jest ono bardzo słabe.
we don't know.
Dlaczego? Tego nie wiemy.
And we try to answer this question.
Próbujemy znaleźć odpowiedzi na te pytania. Aby to zrobić, zbudowaliśmy taką wielką sieć obliczeniową L H C, bo mamy mnóstwo danych do przetwarzania.
The, the worldwide computing network. What do they do? Nothing. So
Czym zajmują się komputery w waszych biurach, gdy wy jesteście tutaj? No, nie robią nic, więc my pożyczamy tę moc obliczeniową, żeby wykonać nasze procesy. I ta sieć obejmuje całą, cały świat.
In the future,
A co, czym będziemy zajmować się w przyszłości?
so we are now having this project.
Prowadzimy takie prace modernizacyjne.
We can get
To jest nowy projekt, nazywa się High Luminosity, czyli wyższa, wysoka jasność. Będziemy mieli dzięki tej modernizacji dziesięć razy więcej danych, nowe maszyny, które będą funkcjonować do dwa tysiące czterdziestego roku.
fifteen years,
Zobaczymy, co będzie się działo przez następne piętnaście lat.
scientific roadmap is ready.
Nasi naukowcy będą nad tym się zastanawiać.
But what will happen?
Nasza mapa drogowa już jest wyznaczona. Co się stanie, gdy tam dotrzemy?
Just we don't have engineers, nothing for that.
Nie wiemy.
Okay? So what in the future? And actually, in the European and we have updated
Co wydarzy się w przyszłości? Zaktualizowaliśmy Europejską Strategię Fizyki Cząstek i będziemy badać możliwość zbudowania takiego zderzacza, który będzie miał długość sto kilometrów.
And uh, one thing actually is to investigate the possibility of building a one hundred kilometer uh, frequency scanner. You see here, before this it's just minuscule.
Więc o ile wcześniejszy zderzacz hadronów wydawał się Państwu duży, popatrzcie, ten będzie kilka razy większy, będzie zajmował o wiele większe terytorium. Państwa członkowskie są skłonne dać nam na to pieniądze, żebyśmy mogli w to zainwestować. Więc Wy również z nami współpracujecie w tym zakresie.
So, and uh, I understand Rector I put that slide here for you.
Jak rozumiem, pan rektor yy, yy, mnie tutaj zaprosił, więc umieściłem tutaj ten slajd yy, na temat przyszłego zderzacza kołowego F C C.
So you see what will be uh, the future kilometer And you see there's uh, um, mountains across,
Tutaj są góry, teren górzysty w ok-, okolicy Genewy i widzimy, że ten teren jest taki dość nierówny.
And also okay. And uh,
Będziemy musieli tu zbudować ten nowy zderzacz. To będzie duże wyzwanie.
actually, it's a
Tak naprawdę to będzie takie urządzenie dwa w jednym. Po pierwsze, wybudujemy tunel i zbudujemy w nim taki zderzacz elektronowo-pozytronowy. I będzie on działać od dwa tysiące czterdziestego ósmego do dwa tysiące sześćdziesiątego trzeciego roku. Ale później jeszcze w tym tunelu dodamy kolejny zderzacz proton-proton. I będzie on funkcjonował do końca tego wieku. Więc myślę, że nasze cele są bardzo ambitne i tak naprawdę będziemy musieli wszyscy pracować aż do naszej emerytury. Ale jestem tutaj na Politechnice. Wy może nie zajmujecie się fizyką cząstek elementarnych, ale na pewno zajmujecie się tutaj inżynierią, a wszystko to dla nas jest bardzo ważne, bo mamy kilka różnych wyzwań, które wiążą się z budową F C C. Potrzebujemy magnesy, potrzebujemy wnęki, potrzebujemy wszystkiego i to musi zostać zbudowane, a wcześniej zaprojektowane. Wszystko to musi być nowe, bardzo wydajne. Więc na całym świecie współpracujemy z wieloma instytucjami, z uniwersytetami, z politechnikami. Jest, mamy sto czterdzieści jeden instytutów, które z nami współpracują z trzydziestu dwóch krajów, więc one będą współpracować z nami w budowie tego nowego akceleratora F C C. Mówiłem tutaj już o współpracy, że to jest ważna część naszej działalności. Nasz instytut CERN e, tak naprawdę e, działa od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Obchodzimy nasze siedemdziesiąte urodziny, więc w ciągu siedemdziesięciu lat ludzie już zwykle, e, w wieku siedemdziesięciu lat ludzie już zwykle przechodzą na emeryturę. My nie przechodzimy na emeryturę. Pracujemy dalej. Na samym początku mieliśmy dwunaście, dwanaście państw członkowskich, teraz jest ich dwadzieścia cztery. Polska też tu jest na tym slajdzie, proszę się nie martwić. Nasz budżet wynosi jeden przecinek dwa miliarda szwa-, szwajcarskich franków. To jest sporo, to jest jak budżet średniego państwa europejskiego. Mamy około dwa tysiące sześćset pracowników, a w Polsce mamy trzysta trzydzieści osiem użytkowników, dziewięćdziesiąt cztery osoby były zatrudnione, sześćdziesiąt siedem było studentów i absolwentów związanych z CERN-em. Więc Polska jest bardzo mocno za-, mocno zaangażowana w prace badawcze w CERN-ie. Technologia i innowacje to jest ważna część naszej pracy. Myślę, że to jest dla Was bardzo interesujące. Mamy, o-, opracowaliśmy mnóstwo nowych technologii. Ta, ta technologia nie jest tylko dla nas, na nasze potrzeby. Tę technologię, którą opracowaliśmy, oddajemy Wam. Na przykład, y, ogólnoświatowa sieć komputerowa W W W, to ona powstała w CERNie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. W tamtym czasie jeszcze nikt nie wiedział, co to jest adres mailowy. Teraz już wszyscy wiemy. To u nas właśnie sieć W W W została stworzona. Ale oprócz tego nasze technologie mają zastosowanie w medycynie, w diagnostyce, w środowisku, w B H P, w procesach, na przykład przemysłowych. Na przykład, jeżeli ktoś ma raka, co możemy zrobić, jeżeli nie da się on usunąć chirurgicznie? Możemy tego pacjenta wyleczyć terapiami protonowymi, a technologie zostały opracowane u nas. Czy są to ciężkie cząstki, czy są to alfa cząstki? Mamy wykorzystanie różnych cząstek i dzięki temu możemy zaatakować jedynie tkankę rakową, pozostawiając tkankę zdrową nietkniętą. Więc te technologie opracowaliśmy i stosowane są one w szpitalach. Od lat siedemdziesiątych pracujemy z szpitalem w Genewie, aby opracować ten skaner P E T do diagnostyki obrazowej w medycynie. I to przyniosło wspaniałe efekty, poprawiło diagnostykę. Szpitale teraz to stosują powszechnie. Detekcja pikseli. Wcześniej rentgeny były czarno-białe, a dzięki detekcji pikseli możemy uzyskać kolorowy obraz, obraz trójwymiarowy. To jest przyszłość. I ostatnie osiągnięcie, takie opracowaliśmy radioizotopy innowacyjne, które mogą być zastosowane w medycynie nuklearnej. nuklearnej. Kolejny filar naszej działalności, edukacja i szkolenia. To struktura nauk- wiekowa naukowców pracujących w CERNie.
The scientific
Widzimy, że mamy bardzo młodych naukowców i doktorantów. Jest ich około trzech tysięcy. Tak naprawdę jesteśmy taką wielką fabryką doktorantów na świecie.
We don't recognize PhD, but uh, we have
Tak naprawdę my nie przyznajemy doktoratu, ale u nas można prowadzić prace badawcze. Mamy dobre współpracę. Najstarsza osoba ma tutaj
the oldest
więcej niż sześćdziesiąt siedem lat, czyli ludzie nie przechodzą na emeryturę w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat. Nawet jest jedna osoba, która pracuje i ma blisko setkę. Wspaniale jej się wiedzie. Czy to jest ważne, żeby pracować w CERNie? Tak, okazuje się, że jeśli ktoś ma doświadczenie pracy u nas, to ponad połowa osób później wraca do przemysłu. Jedna trzecia później pracuje w świecie nauki i, i nauczania. Polska jest bardzo mocno zaangażowana, jeśli chodzi o pracę w CERNie. Macie bardzo dobrą, rozwiniętą fizykę cząstek elementarnych. Staliście się szesnastym państwem członkowskim w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym.
And you have been observer state
Byliście wcześniej członkiem obserwatorem od lat sześćdziesiątych, więc zawsze bardzo dobrze Polska współpracowała z CERNem.
always a very good And you have uh, Good particle physics community, uh, Warsaw and Krakow.
I także społeczność fizyków cząstek elementarnych jest bardzo silnie rozwinięta w Krakowie, w Warszawie.
Uh, and uh, you have relationship together, and Maria Skłodowska-Curie uh, won uh, two Nobel Prizes
Macie bardzo mocne tradycje i chcemy kontynuować tę współpracę. Oczywiście Maria Skłodowska-Curie otrzymała, otrzymała Nagrodę Nobla, nawet dwie, w fizyce i w chemii.
in Poland, and we see here your President Duda uh, visiting CERN uh, many years ago.
I dla nas jest taką ikoną. Tutaj prezydent Duda wiele lat temu odwiedził CERN, ale nawet papież był w CERNie.
Even the Pope went here and CERN. I can give you a small anecdote.
I mogę nawet powiedzieć anegdotę, gdy papież był w CERNie, był pod wielkim wrażeniem i powiedział, no tak, rzeczywiście wspaniała robota, ale czy mogę prosić o przysługę?
Pope was there was very And uh, well, well done. Can I ask you a favor? The Pope asked us a favor.
Zdziwiliśmy się bardzo.
You create particles.
Więc ty, wy tu tworzycie cząstki i nam się to nie podoba.
We don't like it. Create something else. Okay?
Twórzcie coś innego.
Maybe you should produce particles. Okay,
Mówcie inaczej, nie, że tworzycie, tylko mówcie na przykład produkujemy cząstki, a nie tworzycie.
okay?
Tworzenie zostawmy dla Boga, dobrze?
So, all experiments, you see,
Więc tak, tu widzimy wszystkie te eksperymenty, w które Polska była zaangażowana od samych początków działalności.
and not forget the antimatter nuclear experiments.
Były to eksperymenty nuklearne dotyczące antymaterii, więc widzimy, że jesteśmy bardzo mocno związani z wami, a wy macie tu bardzo zaawansowany program badań fizycznych.
We really physics program uh, theoretical physicists, a long tradition also
Również teorety, fizycy teoretyczni mają tutaj bardzo wielkie tradycje w Polsce.
industry, very important because you can give money to industry.
Jeśli chodzi o przemysł, to jest on bardzo ważny, bo tak naprawdę my inwest- inwestujemy również w przemysł.
So more than more than one hundred engineers and technicians from Poland helped to
Ponad stu inżynierów z Polski w latach dwa tysiące cztery do dwa tysiące osiem pomagało uruchomić i zainstalować Wielki Zderzacz Hadronów.
Many engineers and technicians were also involved in
Mnóstwo inżynierów i techników również uczestniczyło w restarcie zderzacza hadronów po każdym wyłączeniu.
the of course, you need to have
Bo zderzacz nie pracuje nieprzerwanie, od czasu do czasu musimy go odłączyć, więc pomagają nam w ponownym uruchomieniu polscy technicy i e, inżynierowie. I także polskie firmy dostarczają zarówno usługi, jak i towary dla zderzacza. I my jesteśmy teraz na Politechnice. Czy Politechnika jest związana z CERN-em? Oczywiście i to od lat dziewięćdziesiątych, więc nawet wiecie lepiej ode mnie, czym się zajmowaliście, ale mamy bardzo bogate tradycje. Współpracowaliście, jeśli chodzi o tworzenie neutrino, o takie kompensatory mieszkowe, modelowanie strukturalne i tak dalej. Tworzyliście nawet ramę dla detektora Alice, więc rektorze, mam nadzieję, że przed nami jeszcze lepsza przyszłość i nasza współpraca jeszcze bardziej się zacieśni. Więc tak, to jest koniec mojej prezentacji, ale zostaje jeszcze wiele pytań bez odpowiedzi. My w CERNie będziemy nadal odgrywać ważną rolę w tych odkryciach naukowych. I na sam koniec chcę powiedzieć dziękuję za uwagę.